Witam, witam serdecznie z tej strony trener Bimbaj. Dziś będzie troszkę o stosunku. <laughs> Nie, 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 nie będzie o ruchaniu, nie tym razem. Może na streamie pogadamy, ale o stosunku Konami do graczy. To jest ważny temat, bo dziś jakie nam Konami dało paczki, czy paczkę z zawodnikami, to rzadko kiedy takie dają, żeby takie trafy były. Solidne trafy. Zapraszam cię, drogi widzu, drogi trenerze, przyszły trenerze. Na przykład przechodzisz z FIFA do eFootball i sobie myślisz, pogram w jakąś prawdziwą grę piłkarską. O kurwa, eFootball. O, zapraszam, dobrze. Dobra panowie, lecimy z eventami najpierw. To chyba dwa dodali tylko, z tego co widziałem. Ja teraz testuję sobie różne taktyki. Chciałbym wyłapać te mocniejsze i słabsze strony. To na pewno to dostaliśmy. To ja sobie zrobię. No, znaczy mój komputer zrobi. Hmm, jeden tylko trening. Yy. Kurczę, no mało, mało. A drugi jest... No to trzeba warunki spełnić jakieś, to tego na pewno nie będę robił. No ale to fajne są rzeczy do wygrania. Tutaj warto się to, tym pobawić, ten skład zrobić, ale no, no ja nie będę się tym bawił. No niestety. Ale ten jeden zrobię z automatu. Ten skill to sobie teraz zdobywam. Yy, jeśli chodzi o paczki, no to mamy dzisiaj dwie. Już to przejrzałem sobie, nie będę ściemniał. Kurwa, co to za paczki, co to za paczki? Nie, mamy dwie. Yy, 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 tylko yy, losujemy do bólu chyba. O kurczę, jak to będzie losowanie do bólu, no to takie śmieszne, panowie, to śmieszne. Bo z, to, z tego co ja widziałem, no to, to ci goście... No, Konami nam dało dzisiaj solidnie, także jak nie, dopiero zaczynacie, no to warto tutaj końce spędzić. Dobra, zróbmy tą paczkę sobie na, najpierw. To jest paczka, jak ona się nazywa? Wybór y, fanów Azja. Przetłumaczyłem, dobrze.
Młyna, Młyanta. Amator. Nakamura. A to bramkarz, to nie. Bunmathan. Nie znam człowieka. Amator. Ueda. Goal poacher. Mało tych skilli ma. Chyba nikt nie będzie zadawał mu skilli nawet, no słaby. Furuhashi. No Furuhashi już tak. Furuhashi już tak. No takie pięć plus. Takie pięć plus. Nic specjalnego. Taremi. Taremi, Taremi. Też deep lying forward. Znaczy też. Deep lying forward, metr osiemdziesiąt siedem wzrostu. Szóstka. Szóstka. Hwang Hee-chan. Też nic specjalnego. Taka piąteczka, Dummy Runner. Chociaż dwie nogi ma, no ale... Taka piąteczka. Piąteczka. Lee Kang In. A to ma dribbling, tight possession, ball control, jakiś balans, jakieś skille do kiwek. No nie wiem, czy ktoś go będzie losował, ale... Ale, ale... Lee Kang In. No dla mnie to jest takie sześć plus, a dla kogoś, kto lubi się dribblingiem bawić, no to siedem plus. Nie wygląda źle. Mitoma. To podobna sytuacja. No mi się ten koleś nie przyda, no ale ktoś, kto lubi jakiś dribbling, pobawić się skillami, to myślę, że on się może tego troszkę nadać. Troszkę nadać. Taka piątka dla kogoś. Dla mnie to w ogóle pod uwagę nie biorę. Tomiyasu go mam, ale to u mnie jest wersja Lux. To jest taka troszkę, troszkę gorsza wersja. Znacznie gorsza. No, w tej wersji daję mu sześć plus. No fajny jest, bo ma dwie nogi właśnie. Może dwiema nogami grać. I to dobrze.
No sześć plus. sześć plus, tak? No sześć plus. No i Son Heung-min. Ten jest z kolei zajebisty. Ten jest z kolei zajebisty. Jak ja do Kvaratskhelii tak średnio podchodziłem, a mi sprawił miłą niespodziankę, tak ten, ten koleś też very high, słabsza noga i no, bardzo mi się podoba tutaj. Ja bym dał nawet dyszkę. Dałbym mu dyszkę i do tego gościa mógłbym w sumie tutaj losować, tylko, tylko za mało tych gości jest, dla których mógłbym to losować. Także tego sobie odpuszczę, ale jak ktoś by chciał go, no to, to, to jest fajny zawodnik. Dziesiątka, dziesiątka. Podoba mi się. Dobra, przejdźmy do tych lepszych paczek. Tu już żarty się skończyły. Tam postaram się do każdej, do każdego zawodnika tam pokazać ich na maksie. I to nie wiadomo, jak to losować, nie? Bo tutaj, kurczę, no. To jest naprawdę fajna paczka. Dobra, zacznijmy od e, Caicedo. Caicedo, box to box. Mm, troszkę tam skilli ma. Nie jest to jakiś topowy na pewno zawodnik. No to jest, to jest e, chyba najgorszy z tej paczki właśnie. sześć plus. Takie sześć plus. Eder Militao. No Eder Militao ma fajne skille, no klasykę ma, jeśli chodzi o, o obrońców. Jumping, główkowanie, speed, przyspieszenie super, te defensywne statystyki też, też dojdą na fajny poziom. No to też jest fajny traf, znaczy też. No Militao w tej wersji no, osiem plus. osiem plus. Martinelli, Martinelli, Ramil, flank. O kurde, ten mnie trochę zaskoczył. Przyspieszenie, szybkość, balans, dribbling. No dla mnie on wygląda taką, taki osiem plus. A dla kogoś, kto lubi dodatkowo jeszcze podryblować, bo ma tutaj dribbling osiem dwa, balans osiem dwa, szybkość, przyspieszenie, ball control siedem osiem. No to dla kogoś może być nawet dziewięć plus. To ty pierdolisz. <clears throat> Nie no, tak, tak mi się wydaje. Bardzo dobry piłkarz.
No ewidentnie taki lewoskrzydłowy, który schodzi w pole karne i uderza po długim. Long range curler, outside curler. Po długim, ale podkręcanie ma niskie, sześć siedem. Ale mimo wszystko dałbym mu, dałbym mu osiem plus. A do kogoś można dziewięć plus. No taki, taki fajny. Nie spodziewałem się, że ten, ten Martinelli będzie taki, taki sobie. Foden. Creative Playmaker. No właśnie, mało tych skilli ma. No ale dla tych zawodników właśnie można dodawać. To jest, to jest na plus. Słabsza noga medium. Creative Playmaker. No mało ma tych skilli troszkę. No ale mu można dodać. Dla mnie to jest jako, jako baza pod coś. Dziewiątka nawet. A jak ktoś lubi dodatkowo tak sobie podryblować i go zrobi pod siebie, no to może być nawet dziesiątka. Fajnie, fajnie, że można zrobić sobie piłkarza pod siebie. A może być nawet dziesiątka. No tutaj jest ten balans osiem trzy już teraz i osiem siedem dribbling, ball control osiem pięć, przyspieszenie osiemdziesiąt. No dla mnie to dziewiątka, dla kogoś to będzie dziesiątka. Nawet. Rafael Leao, ja jakoś chyba nigdy nie byłem jego fanem. Chociaż nigdy nim nie grałem, ale tak jakoś średnio mi podchodzi. Przyspieszenie, szybkość, dribbling. No dla mnie to jest takie... Taka siódemka. Taka siódemka. Chyba wolałbym bardziej Martinelliego niż, niż jego. A dla kogoś oczywiście z kiwką, no to, no to ósemka. Wzrost ma taki, kurczę, ma jakieś główkowanie jeszcze. I skok, no ale nie można mieć wszystkiego. No dobra, Donnarumma to też super bramkarz. Davis, offensive fullback, no to takie to ja lubię gości. Przyspieszenie, szybkość, stamina, no takie ważne dla, dla bocznego obrońcy. Jeszcze słabszą nogą coś potrafi zagrać. Chociaż to jest niewymagane. No czasem wrzuci się ze słabszej nogi, ale to nie wiem, jedna na piętnaście wrzutek może. Jedna na piętnaście wrzutek, ale no fajnie wygląda. Bardzo mi się podoba ten Davis. Ja mu daję osiem plus. osiem plus. Kurczę, Physical Contact siedem dwa. Nie spodziewałbym się po nim. siedem dwa Physical Contact ma i jump jakiegoś tam ma. I metr osiemdziesiąt pięć wzrostu ma.
A to physical contact, ja myślałem, że on jest mniejszy w ogóle. To physical contact pewnie się ze wzrostu wziął i z wagi, bo no nie jest, nie jest mały gościu. I szybkość przyspieszenia takiej ma. Dobra, daję mu osiem plus. osiem plus dla Davisa. Jules Koundé. No ja powiem wam, że mam tą wersję troszkę słabszą. Chyba słabszą. Aż zerknę, aż zerknę. Dajcie mi chwilę tutaj. Wy dostaniecie, po prostu będziecie widzieć tych piłkarzy na maksie. Eee, no dobry jest, dobry jest Koundé, no dzikus, dzikus, dziesiątka, dziesiątka. Ja byłem, troszkę mam słabszą wersję, ja byłem z niego mega zadowolony. Znaczy słabszą wersję czy mia miałem, na pewno overall będzie mój na maksie słabszy, mojego piłkarza, mniejszy, ale bardziej takie atrybuty jak podanie, wrzutki mam o jeden większe, ale chyba defensywne troszkę gorsze. No nic, to Koundé to jest dyszka. Koundé fajny zawodnik. De Ligt, De Ligt. Potężny koleś, no tego bym przytulił. Nie mam takiego potężnego kolesia z takimi atrybutami i... No nie ma właśnie. Z takimi atrybutami, z takim overallem wysokim. Metr osiemdziesiąt osiem wzrostu. Znaczy mam tego, mam yy, Tomiyasu, no ale to jest spółka troszkę De Ligt nad nim, nawet do tego fajnego mojego Tomiyasu. No ten jest super, De Ligt dyszka, to oczywiście dyszka. Szybkość przyspieszenia tutaj siedzi, ale to... Ale jak ja gram na wrzutki i koleś ma De Ligta, to tak jest ciężko z nim wygrać głowę. Bardzo ciężko. No koleś w powietrzu jest niezniszczalny. Na ziemi też, <laughs> jak jest przed tobą, no to, to też nie jest łatwo. No chyba, że jest na połowie i puści się trójkątem, no to wtedy, wtedy może napastnik mieć przewagę nad nim, ale tak to ciężko, ciężko z takim koniem jest. No, to też dyszka De Ligt. Pedri. No z Pedriego jestem mega zadowolony. Ofensywa, defensywa. Defensywne statystyki tego nie pokazują jakoś specjalnie, ale, ale bardzo sobie dobrze radzi w defensywie. Dwie nogi, creative playmaker. No Pedri też zajebisty. No dyszka też. Pedri też dyszka. Super, super zawodnik. No i Musiala na koniec, creative playmaker.
Creative Playmaker. Mm. A nie wiem, czy on mi tak do końca podchodzi. Bo widzę tutaj skille do kiwek. Jakieś tam do strzałów, podkręcanie. Mm. No nie wiem, ja mu wystawiam w tej wersji dziewiątkę, a jak ktoś będzie taki lepszy przy, przy nodze z piłką, jakaś kiwka, te sprawy, no to dyszka też. Też dyszka. Dobra, panowie, tutaj nie ma co gadać, tutaj można targać po prostu do bólu. Jedynie ten e, Caicedo to taki, no taki sobie traf, ale cała reszta, jak masz zbędnych, nie wiem, tysiąc końców, no to losuj, bo to są dobre trafy, wszystko jest, wszystko jest tutaj super. Ja losuję trzy razy, bo jest zasada trzech strzałów, mogłem ciągnąć wszystko, ale to... Kogo ja najbardziej bym chciał? Ja do swojego zespołu De Ligta na pewno. Davisa też bym przytulił. Mm. Militao może, o. Tak, De Ligt, Davis i Militao. Zobaczymy, co się trafi. To są fajne trafy, to są fajne trafy, no. No i Militao, ja tam kontakty, to jest wszystko. Także Militao zostaje. Nie jest najlepszy obrońca z tej paczki, no ale to jest, to jest osiem plus. To jest dobry traf. Skille sobie można dodawać, także fajny traf. Donnarumma, ja go chyba mam już jednego. Będziesz miał drugiego. No, zobaczymy, no. Metr dziewięćdziesiąt sześć wzrostu. No to to jest też topowy bramkarz. To jest super paczka w ogóle. Super. Martinelli? Mm, takie meh. <laughs> No, zostanie w zespole. Albo, albo wiecie co? On ile będzie miał na maksie? No, zaraz zobaczymy, bo ja teraz gram właśnie z tym. Właśnie ze skrzydłowymi, bo testuję kolejne ustawienie cztery trzy trzy tym razem. Trzy razy rysowałem? Trzy razy. Wyciągać tego? Son Heung-minga? Yy, ja nie wiem, czy tutaj warto jest. Tylko on jest w sumie do warty uwagi tutaj ten, ten Son Heung-min. No nie, no nie będę losował, no nie będę losował tego. Ale zróbmy sobie tego kolesia, ja wam pokażę teraz ustawienie, jakim będę gram. Teraz testuję cztery trzy trzy. Wszystkie ustawienia sobie lecimy i w sumie później takie summa summarum zrobię podsumowanie odnośnie na przykład taktyki long ball. Long ball, no zrobię podsumowanie, jak się ma do poszczególnych statystyk, jeśli no, do poszczególnych ustawień tutaj piłkarzy, yy, jeśli chodzi o Nie zmienianie nic, ustawianie na boisku, tylko jedynie, yy, tylko jedynie jakieś tam przypisać im instrukcje indywidualne. I to w ten sposób właśnie zagramy. No i takim ustawieniem gram obecnie. Także takim ustawieniem gram. Dopiero będzie testowane, jeszcze żadnego meczu w sumie nie zagrałem. Hmm, najpierw grałem cztery cztery dwa. To cztery cztery dwa, ta formacja, no to się jutro pojawi. Yy, jutro się pojawi ze streama. No to około dziesięć meczów chcę każdą formacją zagrać. Tak, cztery cztery dwa jutro. No a teraz będzie robiono właśnie cztery trzy trzy. Jeszcze zróbmy sobie tego naszego piłkarza. Może wystąpi. Na pewno wystąpi, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Jak on się nazywał? Mam Musiale, też mam. Martinelli, tak? Dobrze. Sprawdzimy go sobie. Tylko on gdzie może grać? Na którym skrzydle w ogóle? A na L W F-ie. No, tak szkoda, że tą słabszą nogę ma High. No bo ja z lewej głównie będę nim wrzucał, a on jest prawonożny. No nie szkodzi, zobaczymy. dziewięć cztery będzie miał na maksie, tak? Dobra, jeszcze sobie zróbmy może... Co ja tam mam ze skrzydłowych? No jest jeszcze Coman. Mane. E, dobra, ale to już nie będę tracił treningów. Może jak będą w formie, no to wtedy ich zrobię, ale na tą chwilę to wrzucimy sobie tylko do składu. A jeszcze jednego piłkarza muszę wyrzucić, bo zauważyłem, że w szatni pali papierosy. Gdzie on jest? W ogóle mi koleś nie, kompletnie nie podchodzi. Młody jest, ale chyba ma dołek piłkarski w moim zespole. Albo już sam odszedł. Nie, nie, jest tutaj, dobrze. Fati.
Dobra, niech zostanie, niech zostanie. Dobra, to by było na tyle, bo trochę mi go szkoda. Młody chłopak, jeszcze się nauczy grać. To było na tyle. Yy... I co? No to chyba widzimy się albo w godzinach takich, nie wiem, dwunasta, trzynasta, ale to też taka rzadkość. Albo na pewno będziemy się widzieć w, w dzień, w dzień, w dzień, w dzień z środy na czwartek, tak, z środy na czwartek. Myślę, że od dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej trzydzieści, dwudziestej drugiej do, do pół do pierwszej w nocy, albo pierwszej w nocy, zobaczymy jeszcze. Na razie pozdrawiam, Bimbaj.